To nie było dla mnie od razu oczywiste. To rodziło się w czasie i właśnie teraz wybrzmiewa. Otóż chcę, by ludzie dzięki życiu w zgodzie z naturą, dzięki czerpaniu z mądrości natury, mogli cieszyć się lepszym zdrowiem. Nazywam się Agata Plech, jestem specjalistą chorób oczu. Na co dzień pracuję jako ordynator w Szpitalu Śląskim w Cieszynie. Jestem również właścicielką Centrum Medycznego Beskid Med w Cieszynie i profilaktyka zdrowotna i dzielenie się tą wiedzą jest moją ogromną pasją. Moja droga do tego właśnie miejsca nie była taka oczywista. Przed kilkunastoma laty pracowałam jako okulista w centrum w Instituto Oftalmológico Visum w Alicante i właśnie stamtąd wraz z fundacją profesora Jorge Alio pojechałam na misję do Mauretanii. Mieliśmy przebadać populację dzieci w Nouadhibou, drugim co do wielkości miasteczku Mauretanii, i tym, którzy potrzebowali dać okulary. Tam po raz pierwszy zetknęłam się z takim porównaniem mm, świata, który żyje zupełnie bez cywilizacji, który żyje na granicy ubóstwa, bez szeregu udogodnień, do jakich my, żyjąc w świecie, w świecie zachodnim, jesteśmy przyzwyczajeni. I zauważyłam, że, że ci ludzie rzadziej chorują, że nie dotykają ich choroby, powszechne choroby, choroby cywilizacyjne, ale także te dotyczące oczu, z którymi na co dzień my się borykamy. Po powrocie do Polski postanowiłam zgłębić ten temat jeszcze szerzej. Moja kariera nabierała mm, rozmachu. W ciągu kilku lat od powrotu z Hiszpanii zostałam ordynatorem oddziału, stworzyłam centrum medyczne, gdzie zatrudniam innych okulistów. I przede wszystkim jestem dumna i szczęśliwa z tego, że otaczam się takimi właśnie ludźmi, którzy nie tylko czerpią ogromną radość i czują pasję do zawodu, jaki wykonują w obu tych miejscach, ale także wspierają mnie w tym, żeby nasza działalność, i to ta lekarska, i ta nakierowana na profilaktykę zdrowotną, zwłaszcza w Beskid Medzie, miała taki właśnie wymiar. To ogromna wartość stworzyć taki zespół ludzi, tak się rozumiejących i tak się wspierających w drodze do celu. Przed czterema laty napisałam książkę Przejrzyj na oczy, czyli jak żyć, aby długo cieszyć się świetnym wzrokiem. Książka została świetnie przyjęta przez pacjentów, bo właśnie do nich ona jest kierowana i prostym językiem tłumaczy, dlaczego chorujemy i co zrobić, by się ustrzec przed chorobami nie tylko okulistycznymi. W tym roku wydałam kolejną książkę, książkę Okiem szeroko otwartym na zdrowie i jest to wynik tego, co zaobserwowałam przez ostatnie lata przyglądania się zarówno chorobom cywilizacyjnym, wpływowi cywilizacji na stan naszego zdrowia, ale także temu, co poczyniła pandemia koronawirusa. Nie tylko z narządem wzroku, ale także z narządem ruchu, także z naszą psychiką obciążoną bardzo dużym stresem. Dlatego też w tych dwóch książkach to spojrzenie jest bardzo szerokie, bardzo holistyczne i wielu osobom, jak się z tym, tym ze mną dzielą, po prostu pomaga żyć w zdrowiu i cieszyć się tym zdrowiem. Od kilku lat prowadzę stronę przejrzyj na oczy kropka p l, social media, zarówno, zarówno Instagram, Facebooka, jak i kanał na YouTubie, gdzie dzielę się nie tylko swoją ogromną pasją i wiedzą mm, dotyczącą chorób oczu, profilaktyki zdrowotnej, ale zapraszam także gości, specjalistów w swoich dziedzinach, którzy, którzy mówią o tym, co dla nich jest ważne w kontekście zdrowia i jak o to zdrowie dobrze dbać. Tak więc możecie nas zaobserwować we wszystkich tych miejscach i wierzę, że znajdziecie w tych miejscach coś dla siebie. Ja dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami dwiema radami, dwoma przekazami. Pierwszy z nich to jest taki: nie trójcie swojego przewodu pokarmowego. Tym, co jemy, jeśli jest to wybór bezmyślny, możemy absolutnie zaszkodzić swojemu przewodowi pokarmowemu, a właściwie mikroflorze jelitowej, a przez to nasze trawienie, a więc i przyswajanie tych składników odżywczych, które mają nas odżywić, każdą naszą komórkę, jest po prostu gorsze. I druga rzecz, pamiętajcie o takiej złotej zasadzie okulistyki dwadzieścia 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 i po prostu co dwadzieścia minut odejdźcie od komputera. Spójrzcie gdzie indziej, po prostu dalej niż dwadzieścia stóp. Co dwadzieścia minut, na co najmniej dwadzieścia sekund, popatrzcie dalej niż dwadzieścia stóp. Co to oznacza? Wyłączcie Facebooka, wyłączcie tę stronę, którą właśnie oglądacie i zróbcie sobie przerwę. To rozluźni wasz aparat akomodacyjny i sprawi, że wasze wady wzroku, a także konieczność noszenia okularów do czytania zbyt wcześnie nie wystąpi. Wszystkim nominowanym, a za swoją nominację gorąco dziękuję, a wszystkim nominowanym życzę sukcesów i powiem Wam, że jestem ogromnie dumna, że znalazłam się w takim właśnie gronie.